Fajnie, a gdzie Kuba? Przepraszam, zostawię was na chwilkę.
Cześć widzowie!
Okej, to będzie koniec już tej historyjki. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie.
Dziś będzie filmik o tym, że będziemy kontynuować historię o urodzinach Mai, ale to nie będzie żadna część, tylko jak się miewa Maja po urodzinach.
Życzę wam miłego czasu. Postaram się nagrywać mega codziennie.
Zaczynajmy historyjkę.
Zrobić, bo razem z moją klasą jadę na wycieczkę do Muzeum Lotniska.
A, nareszcie! Zmęczyłam się.
W sumie pójdę za Flora, możesz już iść. Okej, to ja już pójdę.
Przesunę to i zrobię śniadanie.
Na razie, pa! Już jestem, już biegnę.
Bo jeżeli nie wiecie, to już umiem sama robić śniadanie.
Cześć Maja, co tam? Jaka będzie kolacja? A dobrze, niech już
Okej, przesunęłam. Robimy.
tosty. A z czym? No, możemy z czekoladą.
Trochę dużo galaretek, ale galaretka może być.
To już wam robię.
Najwyraźniej mama nam zrobi.
Pobawię się Kulkiem. Oki. Wkładamy jednego tosta.
Gotowe.
Zrobione.
Znowu przesunę.
Drugiego.
U, fajny sekret.
Drugiego tosta.
Daram!
I zrobione. Maja już zrobiłem. O, dzięki.
Już.
Am, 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 am. No tak szybko.
Ach, obudzę już ją, bo ona nie potrafi się obudzić.
Mogę jechać
Helena! Obudź się!
klasą.
A!
Lenka idzie teraz.
Co ty mnie wystraszyłaś?
Ale dziwne. Ja mam na szczęście na ósmą. Zjem sobie. Maja, wstajemy.
O niemal zawału dostałam.
Co?
Ojej, przepraszam.
No, ubieraj się i dalej.
A może chcesz zjeść galaretkę?
A mam zjeść w domu śniadanie?
Tak.
Wiesz co, może bym zrobiła dwa, bo trochę dzisiaj sobie dłużej pospałaś. No dobra, to możemy już iść.
Mniam.
Weź swój plecak.
Wypijmy też.
Dobra. Gdzie on jest? No koło siatki, nie widzisz?
A.
A no tak.
Już.
No to możemy pomału iść.
Płyńmy.
Okej, to chodź na dół szybko. Hej Kuba, hej Maja. Co? Nie ma Mai? Znaczy, nie ma Kuby?
I płyniemy. Płyniemy. Woo! Już.
Dobra, idziemy znowu. Oki.
Idziemy do góry.
Zaraz, zaraz. A ja teraz była. Teraz pójdę na dół.
A.
Oki, wsiadam.
Gdzie mama?
Na razie. Pójdę, bo zaraz się pewnie spóźnię.
Okej, idźmy.
Oki, jeszcze go tutaj zjem.
O, mama! Dzień dobry wszystkim.
Zmęczyłam. Dość ciężki ten plecak się wydaje.
Dzień dobry, dziewczynki.
O, hejka Ola, ja trochę dla ciebie czekolady.
O, mama, robisz jajecznicę?
Tak, pewnie, no to chodźmy.
Tak.
Dzień dobry. Dzień dobry dziewczynki. Siadaj.
Oki. Więc tak, raczej już
Usiądźcie już.
są, jednak nie. Jeszcze poczekamy na Paulinę.
Okej, usiądę sobie tu.
Tak, ona się zawsze spóźnia.
To ja tu.
Racja. Boże, rodzice mnie tak szybko wygonili z domu, a się zdarzyłam się muszę w śmierdzącej łazience malować.
Okej, pierwsza. Proszę bardzo.
Ble. Dobra, ja pójdę na lekcję, bo zaraz się spóźnię i znowu zostanę wychowany.
Dziękuję.
Dzień dobry. Nie, tak, już siadam. Jedziemy już na tą wycieczkę. Dzień dobry, Paulino. Tak. Jako nauczyciel na rozpoczęcie roku, żeby trochę sobie umilić wolny czas, pojedziemy do wesołego miasteczka Powerlandii.
O, już gotowe. Kolejne jajko.
Juhu! Także ustawcie się tutaj w parach i pojedziemy.
Okej.
Okej, już was tylko policzę. 2, 4, 6. Dobrze, wszystkie są. Teraz zapraszam na przystanek autobusowy.
Zapomniałam szpatułkę.
Dobrze. Jesteśmy na przystanku. W takim razie poczekamy na autobus. O, już przyjechał. Możemy wsiadać.
Okej.
Dobrze, już jesteśmy. Może poczekamy na instruktora.
A!
A! Witam was wszystkich serdecznie w Powerland. Zapraszam do odwiedzania. Ale, ale! Pamiętajcie, jeżeli wykonacie wszystkie zadania z listy, które zaraz wam da wasz wychowawca, to będziecie mogli wybrać sobie dwie darmowe rzeczy tutaj w sklepiku.
No nie. Dobra, trudno. Jajeczko.
Proszę pani, co tak się szybko pojawił?
Już gotowe. Ciach.
Nie wiem, ale zobaczcie, jak szybko zniknę.
I na talerz.
Ojej, dziwne to było. Racja. Dobrze, dzieci, także tutaj się zapytam.
Kolejna.
Dzień dobry, będzie tutaj lista zadań? Tak, pewnie. Dobrze, zapraszam Maju, Olu. Tutaj dla was jest lista.
I teraz
Dziękujemy bardzo. Naprawdę ciężki jest ten plecak. O, nie wiem, Maja, co tam nam przygotowałaś.
ten... A!
Lolek, Kuba, Marcel. Proszę, tutaj dla was. Dziękujemy. I Paulina, Ola, Maja, dla was.
Gotowe. Wezmę na szpatułkę i tu położę.
A ja przynajmniej też sobie tutaj wezmę zobaczyć. Dobra, Maja, znaczy Ola, musimy tutaj przeczytać. Pierwszy będziemy musiały wygrać pompowanie balonów.
A!
Dziwne, dobrze, chodź, zobaczymy to. No, możemy zobaczyć, gdzie to jest.
Ale cię wszystko pomieszało.
Bardzo bym chciała z tego sklepiku sobie coś wybrać, bo są naprawdę super rzeczy, właśnie. Tutaj się chyba jedzie do części.
Okej, jeszcze dla mnie jedno jajko.
Tutaj jest popcorn, nie jestem głodna. O, to tutaj. No dobra, odłóżmy na razie tutaj te plecaki. I to polega na po prostu klikaniu i tam będzie leciała woda i kto pierwszy napełni balonika.
Gotowe.
No to 3, 2, 1, start! Dobrze, pierwszy napełni balona, kto pierwszy?
Szklaneczki jeszcze.
Brałam! Dzień dobry.
Okej, usiądźmy sobie.
Cios na głowę, siema!
Jemy! Am, niam, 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 niam.
Co wy tutaj robicie? A ja przyjechałam
O matko, znowu się wystraszyłam, znowu tak szybko zjadłaś.
na wycieczkę tutaj właśnie do Powerlandii.
No co?
Ja musiałam sobie znaleźć pracę. Wiem, że jestem już na emeryturze, ale musiałam sobie zarobić. Siadajcie. Do różowego ja chcę. No dobrze, no to usiądziemy do różowego. Chodź, Ola. Oki, jak chcecie, szybko czy wolno? Obojętnie co, może być szybko.
No.
Dobrze, uwaga, start. Ale to jest wolno, ciociu, szybciej.
Okej.
No dobrze, uwaga. Ale super, Leka, co ty robisz? Nie tak szybko, ale fajnie. O, wolno.
Co się z tymi jajkami dzieje?
Ekstra. Super. Juhu. 5 minut później. Dobrze, dziewczynki, to już koniec, wysiadajcie. Szkoda. No dobrze, życzę wam miłego dnia. Do widzenia. Pa, pa, ciociu. Lenka, pamiętaj.
Okej, odłóżmy teraz wszystko do zmywarki.
Spokojnie.
Okej.
O, hej, Natalka.
To my idziemy do mojego pokoju, a wy możecie tu sobie zostać.
Musisz się trochę posunąć. No dobrze. Trzeba ją położyć na...
Dziś idziemy do aquaparku przecież, no kompletnie zapomniałam. Ojej, chodźmy się przebierać szybko.
Puść te ciuszki.
Dziś do aquaparku.
A, no okej, możesz
O nie, no tak, zapomnieliśmy.
I to się zakryje.
Już się lepiej przebierajcie.
Następne, co jest?
Właśnie.
Wyłów rekina z...
Do aquaparku dziś.
Okej, to idziemy teraz. Idziemy dalej, nie ma czasu, bo zaraz ktoś inny prześcignie.
Do aquaparku.
Racja, idziemy.
Aha, śpi, ale i tak zrozumiała. Idziemy.
Nie wiem, jak skotkę. Ej, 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 moja to jest...
Jej! Bu, na, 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 na.
Mogę wam zabierać, ile mi się chce, a teraz idźcie sobie.
A cześć, zwierzaki. Macie jeszcze czapki urodzinowe, fajnie.
Moje
Dajcie mi te czapeczki.
tragiczna. Musimy wyłowić rekina. Łapię, wkładam, pomagam, juhu. Teraz mam rekina. Dobra.
Włóżmy to do ciebie. Nie do szuflady.
Plecaka włożyć, przynajmniej będzie miał wszystkie materiały.
Okej.
To do plecaka. Ty tam do plecaka, Maja wsadź do plecaka. No to ja wyłowię tą księżniczkę. Wsadź to do plecaka.
Jej!
Trzymaj wędki. No i jest
I teraz się przebieramy.
Wiecie co, odłóżmy na razie jakby komórę.
Spakujmy się tu.
Weź ten plecak swój, Ola.
Nie potrzebujemy okularów, bo przecież umiemy nurkować bez okularów. No racja. Czyli się spakujmy.
To pakuję do mojego plecaka. Następna rzecz, musimy jechać do jakby następnej części.
Już. Weźmy jakieś ciuchy na przebranie.
Kosmosu, ale lecimy szybko, bo zaraz
Spakowane. Nie wiem, czemu wywalizkę, ale trudno. Moja opaska jeszcze. Jej, jest. Idziemy już na dół. Stąd coś wziąć? Nie. Ale wezmę krem z filtrem. Na, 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 na. Jej. No matko, muszę się jeszcze spakować. Dobra, poszukam mojego plecaka.
I możemy już wracać na początek.
Okej, mój strój do kąpania. A przebiorę się już w sumie. I czemu mam jeszcze tą głupią czapkę?
Weźmy jakieś odlotowe okulary.
I coś na przebranie.
Poprosimy go.
To, proszę cię, nie bierz tego, bo będziesz wyglądał jak debil. Idę to odnieść do Mai, bo to należy do niej. Czy tam do Amelii. Amelii! A, jajko się pali, szybko zjeść!
Ale co może?
Mama zapomniała, bo i spali potem cały dom. Przecież ty spalisz cały dom!
Proszę dla ciebie. Dziękuję bardzo. Możemy już iść, proszę.
Ech. No to co by tu wziąć na przebranie? Jeny.
Tego odcinka, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie.
No, jeny. Dobra, wezmę to, bo nie wygląda źle. Przecież ty będziesz wyglądał jak debil. Ech, niczego już nie potrzebuję. Ale weź chociaż jakąś piłkę. Dobra. Frisbee się zmieści? Nie, nie zmieści się. To wezmę w rękę. Okej, to idźmy. Ale ty już idź do windy. Idę teraz do rodziców. Pakujcie się! Już, już. Ja sobie tu poczekam. Dobra, Jezu.
Że nigdy ściśle
To na przebranie. O matko. Gdzie jakiś strój?
A w sumie nie będę się kąpać. Biorę to. Albo to. A to takie fajne.
Dobra, ja mogę się też spakuję.
Teraz ja się spakuję. Na przebranie sobie wezmę to. Idealnie. I mój strój do kąpieli. Nie pamiętam, gdzie go włożyłem. A w sumie też wezmę to samo, co mama. Gotowe. To ja idę. Tu odstawię i biegiem. Buu! Amelia! Przepraszam, jak was uszy zabolały. A! Dobra, to muszę jej podpalić łóżko. Jak u Marcela. Chciałam wam powiedzieć, że już nie ma tu tych dekoracji z moich urodzin. Czas podpalić jej łóżko cicho i bum, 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 bum! O nie! O nie, łóżko się pali! Poproszę gaśnicę! Pomocy! Okej, czary, mary, hokus pokus, gaśnica, majnica, naleśnica, bum! Bęc! Jest gaśnica! O nie! O nie! Ja jestem cała w pianie! Gaśnica! Maja, co ty zrobiłaś? Co to ma znaczyć? Teraz mam całe włosy w pianie. A trudno, przecież i tak jedziemy na basen i tam se umyjesz włosy. Przestań.
Już. Ach. Już. Jezu, jeszcze te fajerwerki z urodzin. Matko. Ty się lepiej pakuj. Och, gdzie to jest? Dobra, muszę wejść i zobaczyć. Okej, ale spakowałam już. Idziemy, wuu, nieś mnie. Na dół. E? Już. Maja, okulary. Jej. To ja wezmę te. Nie, te będą moje. Nie trzymaj mnie, dziadzie arbuzie. Idziemy. Już. Nie trzymaj mnie, dziadzie arbuzie. Pip. Dobra, trudno. Ja pójdę się przebrać już. A to nie mój strój.
Trzymaj na razie ten, patrz na obiadek.